Cześć, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Ja jestem Marta, dzisiaj jest drugiego czerwca, poniedziałek, oto fragment Ewangelii na dziś. Odwagi, ja zwyciężyłem świat. No i ja ten fragment rozumiem tak, że y, apostołowie s- właśnie zauważyli to, że faktycznie Jezus to, co mówi, to jest jakby prawdą i że jakby posłał go Bóg. No i on się ich pyta, dopiero teraz to zauważyliście? I że nadejdzie godzina, i w sumie już nadeszła, kiedy ro- rozejdą się w swoje strony i go jakby zostawią, ale on nigdy nie będzie sam, bo jest z Bogiem. No i yy, waszym challenge'em na dziś jest to, żebyście pomodlili się za tych, którzy przez swoją wiarę są na przykład prześladowani. Zapomnijcie o lajku i subskrypcji. Pa!